Rozpoczynamy testy od ANICHESS Game. Wszystko wystartowało 3 listopada, a zakończy się dokładnie 10. Jeżeli się na te testy załapaliście, to powinniście dostać maila, w którym wszystko mamy fajnie opisane. Chcesz zobaczyć, jak wygląda gierka? Zapraszam do oglądania. Na początku jednak tradycyjnie witam Was na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście, jak zawsze przypominam, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym. No i jako że testuję grę kryptowalutową, to śmiało możesz traktować to nagranie jako sponsorowane, mimo że nikt mi za to nie zapłacił. No i oczywiście linki pod tym nagraniem do giełd czy też portfeli, to również możesz traktować jako reklamę. Przejdźmy już do gry. Tak jak wspomniałem, wszystko w mailu mamy fajnie opisane. Ja Wam również dałem znać o tym na grupie telegramowej Crypto Podróże Info. Musimy w tym okresie od 3 do 10 listopada postarać się ukończyć 36 misji, czy też zadań. Jeżeli natrafimy na jakieś błędy, problemy, to na Discordzie dokładnie w tym miejscu zgłaszamy takie problemy. U mnie już pierwszy powstał. Przy logowaniu pojawił się taki błąd, a więc od razu zgłosiłem, aby również zaznaczyć tutaj swoją obecność. Ale tak jak Wam pisałem na grupie telegramowej Crypto Podróże Info, nawet jak takich problemów nie znajdziecie, nie natraficie na żadne błędy, to po prostu napiszcie, wszystko przebiegło pomyślnie, ukończyłem przykładowo 36 puzli, gra jest wspaniała, ok? Bo tutaj chodzi również o to, aby zaznaczyć tę obecność, więc warto to zrobić. Oczywiście również musimy wypełnić tę formę, no i jeżeli jakieś nagrody będą nam się należeć, a tutaj jest napisane, że chyba tak, no to dostaniemy je oczywiście na nasze konto, nie wiem, czy to będą jakieś NFT, czy tokeny, no ale warto sobie podziałać, bo może akurat da nam to jakieś fajne profity. Nie zapomnijcie również o tym, aby na Twitterze czy też na Instagramie zostawić jakiegoś posta. Ja już pierwszego podałem, musimy oczywiście oznaczyć ten kanał, zostawić taki hashtag, aby dać sobie szansę na dodatkowe profity, bo tu można wygrać jedną z 10 kul królowej czasu, cokolwiek to jest, ale myślę, że warto dać sobie szansę. Można również oczywiście stworzyć wideo, tak samo jak teraz robię w tym momencie. No jak już to zrobimy, to tutaj na tej platformie, która Wam się tutaj wyświetla, link do niej zostaje Wam również w opisie tego nagrania, zostawiamy screenshot, czyli zdjęcie tego naszego wpisu, który umieściliśmy, ok? Czyli robimy zdjęcie pulpitu i wklejamy sobie w tym miejscu, ok? Dobra, przejdźmy już do gry, przynajmniej spróbuję ją odpalić, zobaczmy, może teraz się uda. Ok, jesteśmy już w grze. No, sprawdźmy. Czytajmy instrukcję, klikamy na pionka, no i się przesuwamy. Tutaj oczywiście uczymy się, jak się poruszać pionkami, jeżeli nie potrafimy grać, ok? Ciach. Ten się pomalutku rusza, ale się rusza. Zrobione.
Wygrałem i ukończyłem jeden z tutoriali. Continue. No spróbujmy. A spróbujmy tego. Dobra. Ok, teraz puzzle. I wybieram pierwszą lepszą z lewej. Ciach. I mamy tutaj 12 misji. Klikamy i zobaczymy, co tu się robi. Zamieniamy na konika. To jest pierwsza runda. O, od razu zwycięstwo. Także tutaj nie było problemu. Continue. I robimy drugą. Klikamy w konika na pioneczka. A, to też proste, bo od razu bije króla. Tutaj konik na pionka. No i on też bije od razu króla, widać. Także na razie pierwsze misje bardzo prościutkie, jak widzicie. Lecimy dalej. Ruch. Zmieniamy pionka na konia. No i zwycięstwo. Na razie bardzo, bardzo proste. Continue. I tutaj tak, konik rusza. Poprawny ruch, tu koś ucieka. Zmieniamy pionka na konika i zwycięstwo. I lecimy do rundy szóstej. Bijemy. Zmieniamy konika i mamy zwycięstwo. Siódma. Tutaj wędrujemy królówką. Zbita. Zmieniamy na konika. Teraz konikiem bijemy i wygrywamy. Dobra, lecimy do ósmej. Bijemy gońcem. Koniec zbity. Zmieniamy pioneczka na konia. I chyba powinno być zwycięstwo. A nie, uciekł skurczybyk i teraz powinno być ciach. Mamy to. Continue. I mamy misję numer <coughs> 9. Wieża zbita. Koniem lecimy tu. Nie. Zmieniamy na konia i ruszamy się w to miejsce. Teraz tu konikiem drugim i wygrana. Teraz koń powędruje w to miejsce. Nie. Zmienimy sobie pionka na konia. O. Mamy to. Ten ucieka. My idziemy w to miejsce. Wraca. I tym koniem sobie teraz już zablokujemy typka, wędrując w to miejsce. Zgadza się? Tak jest, jeszcze ucieka. Jeszcze się Broni. No to my polecimy tu i chyba powinno być... Tak jest, uciekł. No i teraz już go mamy. Pyk. Wieża. Ciach. Zwycięstwo. I lecimy do misji numer 12. Ostatnia. Konikiem sobie, tak? Czekajcie, czekajcie. Tutaj jest taki przycisk, którym można sprawdzić ruch. Ja dopiero teraz się o tym <laughs> dowiedziałem. Zobaczcie, o. Powędrowałem, zbity. Sprawdzamy raz jeszcze, co teraz należy ruszyć. Tym lecimy. Albo nie, zmienimy go na konia. I tak, to właśnie był ten ruch, czyli zmiana na konia. I teraz tym konikiem lecimy sobie tutaj. On nam go bije. I co teraz? Podpowiedź tym. Lecimy tu. Tak jest. I wygrana. <laughs> No, bez podpowiedzi, powiem wam, byłoby ciężko. No i chyba ukończyłem 12 misji. Zgadza się? Tak. To teraz zostaje jeszcze ta i ta. Również pewnie po 12. Tak jest. Ok, robię sobie przerwę i za chwilę do Was wrócę. Dobra, wracam po kilku godzinach. Mam teraz czas na kolejne misje. Jedziemy. Ładuję się bez problemu, tym razem fajnie. No i co to było? To były puzzle. I teraz te. No to jazda, biała gwiazda. Mam tylko jeden ruch i wymieniam na taki pionek. To jest chyba ten goniec, jeżeli się nie mylę. No i zrobione. Dobra, lecimy dalej. Jeden ruch i zamieniam na gońca. Pamiętajcie, że tutaj możecie podpowiedź sobie znaleźć. Zobaczcie, klikamy w tym miejscu. Ja wam tego nie pokazałem na początku, bo sam nie widziałem. Okej, i co? No i po prostu ruszam się. Tutaj również jeden ruch. I bierzemy podpowiedź. Ruszamy wieżyczką tu. I zwycięstwo. Te proste pierwsze misje szybciutko lecą. Ciach, bijemy. Koń nas uderzył. Tu po zmianie ruszamy i blokujemy króla. Misja numer 5. Zamieniamy wieżę. Przestawiamy ją na pionka. Zbita. I teraz tym blokujemy. Zrobione. Szósta. Zamieniamy Ciach. Zbita i konikiem mamy. Kolejne ukończone i lecimy do siódmej. Królowa zbita. Zamieniamy sobie gońca i przestawiamy w to miejsce. Mamy to. I teraz ósma misja, 3 ruchy. Podpowiedź. Zamieniamy wieżę. Przestawiamy. I tutaj chyba. Tak jest. Mamy to. I kolejna misja numer 9. 3 ruchy. Zamieniamy wieżę, bijemy konia. Zbita. I wieżą bijemy gońca. Wieża nas bije, gońca przestawiamy i mamy to. Teraz misja numer 10, jeszcze tylko 3 przed nami. Zamieniamy wieżę. I po skosie. Zbita, podpowiedź, ciach. Teraz gońcem blokujemy króla. Mamy to. 11, przedostatnia. Zamieniliśmy wieżę na królówkę. Wróg. Zbita. Mała podpowiedź. Pionkiem idziemy po królówkę. Mamy królówkę. Ten ucieka, a my sobie tutaj pyk. I ostatnia. Zamieniamy na królówkę. I wróg. Zbity. Goniec. Konik. I mamy to. Finish. Kolejne 12 ukończone. I to mi się podoba. No to jedziemy do ostatniej misji. Tutaj. Ciach. Jeden ruch. I zobaczymy, co to oznacza.
No, to było proste. Kolejna, druga. Zamieniamy sobie miejsce pionka. No i blokada. I ukończona. Te są łatwiutkie. Znowu zamieniamy <clears throat> miejsce pionka. Coś mnie chrypa łapie. I ukończone. Czwóreczka. Tutaj dwa ruchy. Zamieniamy konia. Przestawiamy go w to miejsce. No i wieża bije i blokuje. Numerek 5. Dwa ruchy. Zamieniamy konia, przestawiamy o tu i wygrana. Królówką w to miejsce. Zbita. Przestawiamy sobie wieżę w to miejsce i mamy wygraną. Numer 7. 3 ruchy. Królówka bije i też zostaje zbita. Przestawiamy sobie konika w to miejsce. Zbity. No i tym koniem bijemy i blokujemy. Wygrana. Numerek 8. Podpowiedź. Bijemy. Teraz przedstawiamy sobie wieżę i mamy to. Już prawie koniec. Dziewiątka. Od razu przestawiamy wieżę. Zostaje zbita. Ta wieża wędruje w to miejsce. Ten ucieka, a my sobie teraz lecimy tu. Bijemy królówkę i mamy to. I numer 10 bije. Nas też zbić. Teraz tego przestawiamy ziomeczka w to miejsce. Bijemy królówkę i mamy zwycięstwo. Podpowiedź. Bijemy. Przestawiamy wieżę w to miejsce. I tutaj przestawiamy wieżę, zbita i królówka tutaj. I mamy zwycięstwo. I ostatnia runda. Podpowiedź od razu szybciutko do rogu królówką. Zbita. Przestawiamy wieżę w to miejsce. Konia ruszamy tutaj i mamy Możliwość teraz konia tutaj i wieża do rogu. Pyk. Mamy to. Ciach. I ukończony. To było szybciutkie. Dobra, jak już to mam wszystko ukończone, jeszcze raz sprawdzę. Tutaj wszystko. Tutaj również. I w tym tak samo wchodzimy w Rewards. Możecie sobie zrobić jakiś screenshot, macie wszystkie cztery, tak jak ja, to wtedy dajemy na Xa, Insta, czy tam gdzie chcecie, możecie film zrobić. Oczywiście po zakończonej grze pamiętajcie o tym, aby wypełnić tę formę. Ona wygląda, już Wam pokazuję, w taki sposób. Tutaj wszystko wypełniamy, no i oczywiście przesyłamy. No i jak już wszystko wykonacie, zróbcie sobie również Zealy, to nie zaszkodzi. Także to tyle w tym nagraniu. Trzymajcie się. Hej!